Czujność, nawrócenie, wierność. Tym razem witam moich czytelników na ziemi tureckiej, biblijnej Azji Mniejszej. Jeszcze pamiętam, że papież z Polski powoływał się w swej ojczyźnie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku w stolicy Polski w Warszawie podczas swej pierwszej, pierwszej pielgrzymki do rodaków na następujące zdanie. Niech stąpi duch Twój, duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Ale aby to uczynić, potrzebujemy rozpoznać obecność Boga w życiu społeczeństw, również jednostki poszczególnej osoby. Dlatego powiedziałbym, ja mam Dopplera efekt w prawym oku. Jak to wytłumaczyć? Na przykład mogę prawym okiem obserwować nim w skali mikro efekt przesunięcia ku czerwieni pierwszych galaktyk rozpoznawalnym przez nas wszechświecie. Wręcz w trzecim tysiącleciu chrześcijaństwa nieustannie nie tyle zjeżdżam, co schodzę z gór. Parafrazuję słowa Jana Pawła drugiego z mieszkań-, do mieszkańców Wadowic w dwa tysiące drugim roku. Z gór współczesnej nauki. Schodzę i tym razem skądinąd wciąż słyszę, że światło czerwone rozciąga obrazy, te, które docierają do mnie z zewnątrz, zwłaszcza z najdalszego horyzontu zdarzeń, na zasadzie przyjętego przez naukę w fizyce efektu Dopplera. Najlepiej efekt ten potwierdza moja obserwacja zachodzącego słońca, gdy lecę nad chmurami i okiem oglądam zachód słońca z okna samolotu. Światło słoneczne otrzymuję niejako porcję dżetów nie z tej ziemi. Tymczasem więc nie tylko ja, ale nadto świat ze swym, ze swymi osiągnięciami, nowymi technologiami będzie jeszcze długo zaskakiwać szarego zie-, ziemianina. Znowu coś nowego oferuje nam nauka, ponieważ światło docierające do nas sprzed milionów lat przez przestrzeń kosmiczną ulegało rozciągnięciu i przesunięciu z zakresu widzialnego w zakres podczerwieni. Dzieje się to między innymi według uznanej przez naukę zasady efektu Dopplera. Zauważmy tutaj, potężna moc zbierania światła, jaką dysponował kosmiczny teleskop Hubble'a, nie była wystarczająca, bowiem mógł on obserwować promieniowanie jedynie w zakresie widzialnym i bliskiej podczerwieni. Dopiero kosmiczny teleskop Jamesa Webba miał dostarczyć możliwości obserwowania pierwszych obiektów we wszechświecie, których światło dociera do nas obecnie w zakresie średniej i dalekiej podczerwieni. Pierwszym krokiem, jaki musimy uczynić, aby móc rozpoznać obecność Boga, jest uznanie, że jesteśmy grzesznikami i potrzebujemy przebaczenia.
I nie tylko przebaczenia. Stwierdza, rozważając fragment Ewangelii czytany w drugą niedzielę Adwentu. I komentarz do tego przekazuje nam łaciński patriarcha Jerozolimy kardynał Pier Battista Pizzaballa, franciszkanin. W ubiegłą niedzielę widzieliśmy relację między Panem a historią. W pewnym sensie odnajdujemy ją ponownie dzisiaj. Pierwszym słowem, które rozpoczyna się Ewangelia Świętego Marka, jest arka, co oznacza początek, fundament. Jest to słowo, którym rozpoczyna się pierwsza księga Biblii, Księga Rodzaju, opowiadająca o stworzeniu. Najpierw jest Księga Wyjścia. Oto ja posyłam anioła przed tobą, aby cię strzegł w czasie twojej drogi i doprowadził cię do miejsca, które ci wyznaczyłem. Następnie prorok Malachiasz. Oto ja wyślę anioła mego, aby przygotował drogę przede mną. I wreszcie jest naprawdę prorok Izajasz. Drogę dla Pana przygotujcie na pustyni, wyrównajcie na pustkowiu gościniec naszemu Bogu. To, co łączy te trzy cytaty, to ścieżka, droga. Jest to również ścieżka, po której sam Bóg idzie ze swoim ludem. Droga, z której Pan przychodzi, ponieważ Bóg powraca i ponownie idzie ze swoim ludem. Wszystko to, mówi Marek, jest Ewangelią, co oznacza dobrą nowinę. Słowo pełne nadziei. To sam Jezus głosi dobrą nowinę, ale sam Jezus jest również dobrą nowiną. Głoszenie i przepowiadanie pokrywają się ze sobą. Dobra nowina w Jezusie stała się historią. Święty Marek ponownie w pierwszym wersecie daje nam dwie ważne wskazówki, pozwalające nam zrozumieć, dokąd zaprowadzi nas ta droga. Ewangelia natychmiast podaje nam definicję Jezusa i potwierdza, że Jezus jest Chrystusem, Mesjaszem, posłanym przez Boga, obiecanym królem z rodu Dawida, który wypełni pisma proroków. Mówi również, że ten człowiek jest Synem Bożym, jest samym Bogiem. Święty Marek przypomina nam zatem od samego początku, co jest celem, gdzie dotrze ten, który, kto wyrusza w drogę, wychodząc od tego nowego początku, którym jest sam Jezus. Mówi, gdzie dotrze ten, kto krok za krokiem odczytywać będzie tę Ewangelię. I rzeczywiście Ewangelię Świętego Marka można podzielić na dwie części. Kulminację, kulminacją pierwszej jest wyznanie wiary Piotra, który ogłasza, że Jezus jest Chrystusem, oczekiwanym Mesjaszem, rozdział piąty, wiersz dwudziesty dziewiąty, a druga część idzie dalej, prowadzi do nowego wyznania wiary setnika pod krzyżem.
Ewangelia Marka, rozdział piętnasty, wiersz trzydziesty dziewiąty, który widząc Jezusa umierającego w ten sposób woła: prawdziwie ten człowiek był Synem Bożym. Tak więc powiada się nam, że jesteśmy w drodze i nasza podróż powinna dotrzeć pod krzyż, gdzie zdajemy sobie sprawę, że na początku <coughs> Przepraszam, że na początku jest miłość ukrzyżowanego Boga, jest absolutna nowość, to znaczy nowość Boga, który umiera za człowieka. Pielgrzymowanie Boga pośród ludzi dociera do tego punktu. To odkrycie przychodzi na końcu drogi, jako łaska, a nie zasługa. Trzeba przebyć całą drogę przygotowania i nawrócenia, aby dotrzeć do takiego wyznania wiary. Będziemy musieli przejść przez całą Ewangelię krok po kroku, aby ogołocić się stopniowo z naszych fałszywych obrazów Boga i nas samych i dotrzeć tam, jak pogański setnik, który otrzymał łaskę rozpoznania w tej śmierci objawienia się Boga pośród ludzi. Aby otworzyć tę nową drogę, człowiek został posłany przed nami, aby przygotować drogę, aby odnowić naszą świadomość, że zaczyna się coś nowego i że nadszedł czas, na który trzeba się dobrze przygotować. I tak, skoro tylko Jan Chrzciciel zaczął chrzcić, natychmiast zaczęły do niego napływać tłumy. Cała judzka kraina oraz wszyscy mieszkańcy Jerozolimy. Droga jest znów otwarta, droga na pustyni, na której powraca Pan. Ludzie odnaleźli drogę powrotną i znów ruszyli w drogę. Wielu z nich opuściło Jerozolimę, świątynię i ofiary, ponieważ to wszystko już nie wystarczyło, aby ugasić ich pragnienie, i pobiegli na pustynię, gdzie nowy głos, który milczał przez tak długi czas, ponownie zabrzmiał. W tym miejscu pozwólcie mi wrócić do Ząbkowic, miasteczka mojego dzieciństwa. Była tam i jest jeszcze taka ulica Szosowa, która dla mnie stanowiła główną arterię miasteczka. Kierowała się od kościoła, najważniejszego miejsca dla naszych mieszkańców, także od szkoły podstawowej Miejskiego Parku Rekreacji i prowadziła w górę na północ w stronę Sikorki, Chruszczobrodu, a dalej do Zawiercia. W parku drzewa wyrosły. Nawet tutejszy pomnik przypominający opór Polaków względem nazizmu w drugiej wojnie światowej jakby przygasł i przybrał inny obraz. Dzisiaj nie widać czerwonych cegieł i wcześniejszego podkładu dla tej drogi, bo jest asfalt, ale także ta droga stała się jakby spłaszczoną i prostszą. Już nie wypiętrza się tak w górę. Jest jeszcze jakby, choć jest jakby miała swojego historycznego garba za remizą strażacką.
którego nie sposób przekreślić. Tutaj chciałbym, chciałem jakby wspomnieć o mojej wierności ku tej prowadzącej w górę drodze z Ząbkowic do Zawiercia. Są teraz inne obwodnice Ząbkowic, tej dzielnicy Dąbrowy Górniczej. Nikt z pewnością już nie pamięta tamtego widoku naszej ulicy Szosowej, a także ulicy Gospodarczej. To moja czujność i przypomniane, a zapomniane uczucie do tego miejsca chciałem wam przywołać w tym adwencie podarowanego nam życia. Albowiem tematem ubiegłej niedzieli była czujność, która jest sposobem bycia w świecie i rozpoznawania w nim obecności, obecności Boga. W tym miasteczku, w dzielnicy Dąbrowy Górniczej, miesiąc temu odeszły po nagrodę wieczną pani Halina i, i pani Wróbel, katechetka. Dzisiaj jesteśmy proszeni o nawrócenie, metanoję. Pierwszym krokiem, jaki musimy uczynić, aby rozpocząć ten proces, aby być zdolnym do rozpoznania obecności Boga, jest stanięcie w prawdzie, uznanie, że jesteśmy grzesznikami i potrzebujemy przebaczenia. Uznanie obecności Boga w świecie, przyznanie, że musimy zmienić naszą drogę i ponownie przygotować na nowo drogę, która poprowadzi, doprowadzi wręcz nas do naszego źródła, do Boga, krótko mówiąc drogę, na której On może nas spotkać. Na tym właśnie polega nawrócenie, o którym mówi Jan Chrzciciel, na zaakceptowaniu faktu, że istnieje droga, po której Bóg wychodzi nam na spotkanie, zanim jeszcze my możemy pójść do Niego. Postscriptum w dniu dziesiątego grudnia, dwudziesty czwarty dzień modlitwy i pomocy materialnej Kościołowi na Wschodzie. Pragnę nie zapominać o biednych, polecając ich opiece Matki Bożej Niepokalanej. Autor.